I nie ma to jak zapomnieć sobie ustawić stoper przy ostatnim odcinku i z tego tytułu zrobić odcinek dłuższy niż się zamierzało.
Witaj w zaczarowanym lesie. Zwykle ludzie nie mają tu wstępu, ale zrobiliśmy wyjątek na tę specjalną okazję.
Okej, no mam nadzieję tylko, że z tego tytułu nie wyjdzie mi ten ultra krótki...
Piknik w blasku księżyca na cześć Odetty. Wpisz się na listę gości.
No nic, nie przedłużam i zaczynam.
Uzupełnij puste.
To brzeg Jeziora Łabędziego. Zobaczmy, co znajdziemy w innych zakątkach.
No okej, dobra, to...
W Dolinie Wróżek są najpie...
To chyba była ta... ta...
Nie mogę się doczekać tego pikniku.
Okej, dobra.
Wróżki miały dostarczyć na piknik swoje kwiatowe latarnie, ale wygląda na to, że wszystkie światła pogasły.
A.
Za pomocą lewej i prawej strzałki na klawiaturze możesz obracać latarnię.
Aha.
Złap do latarni świetliki pasujące do niej kolorem. Uważaj, by nie złapać niewłaściwego świetlika, bo wtedy wszystkie świetliki z tej latarni wydostaną się na zewnątrz.
No. No co u diaska jest, no? Nie zapisało się?
Nie mogę się doczekać tego pikniku.
Mam to tęczowe coś.
Kliknij wysoko między...
Eee, to, to,
Wróżki miały dos...
nie wiem, na czym, od czego to zależy, ale dobra. Najgorsze, że muszę, kurde, tą minigierkę powtarzać. Miałem nadzieję, że mi się zapisze. Eee, no, który lecisz? Ty lecisz, dobra.
Zapaliliśmy latarnie.
Co ty nie powiesz? Eee,
Widzisz, jak latarnie świecą dzięki tym robaczkom świętojańskim?
nie, nie widzę. Eee, no, który leci? Niebieski, dobra, dajesz. Eee, no co to miało być? A, żółty.
Widzisz, jak latarnie świecą dzięki tym robaczkom świętojańskim?
Pomarańczowy. Co to zielony teraz daj czadu. Niebieski i no, leć zielony. Te, czyli niepotrzebnie to robiłem ostatnio. No cóż, trudno się mówi.
Latarnie wyglądają cudownie dzięki świecącym robaczkom świętojańskim. Umieść teraz latarnię na dachu każdego z domków wróżek i na obu krańcach mostu.
O.
Kliknij na latarnię, by ją podnieść, a następnie umieść ją na domku, klikając na niego.
O. Jak ja mam to niby zmieścić, ty, taką ilość tych latarni, skoro ma być na moście? Tak?
Wróżki są teraz takie szczęśliwe.
Tak, bo przez całą noc coś mi nie napieprzało w okna. A, masz ty.
Jest jeszcze kilka domków, które nie mają zapalonych latarni. Wróżki miały dostarczyć na piknik swoje kwiatowe latarnie, ale wygląda na to, że wszystkie światła pogasły.
O nie. Nie, nie. <laughs> Ta minigierka będzie... Będzie mi chyba do końca moich dni towarzyszyła.
Albo przynajmniej do końca zmagań ze wszystkimi grami Barbie.
Widzisz, jak latarnie świecą dzięki tym robaczkom świętojańskim?
O, no ma się skilla, żeby tak złapać w ostatniej chwili te robaki. No, leć tu niebieska cholero. Ty jaki jesteś? Żółty jesteś, tak, okej, dobra. No, który z was trzech? Zielony dajesz. Fioletowy, no i niebieski się szykuj. No, leć, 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 leć. Haha.
Latarnie wyglądają cudownie, gdy tak świecą wszystkie razem. Umieść teraz latarnię na dachu każdego z domków wróżek i na obu krańcach mostu.
O, i będzie słodko po prostu. Nie, a nie mogę zabrać. O, ja chciałem, by mi się kolory powtarzały. Jak pięknie.
Wróżki mają już wszystkie swoje latarnie. Zobaczymy je na pikniku.
Tak.
Latarnie będą wyglądały przepięknie na pikniku.
Teraz wróżki znów mają światło w swojej wiosce.
Użyj wszystkich pięciu różdżek, aby rzucić czar na kryształowe drzwi i udać się na piknik.
Tak. O, w dupę. Uuu. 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 No, nieźle.
Udało się! Hurra!
Nie.
Już czas na piknik?
Tak, ale musimy opuścić tę część lasu.
Jeśli chcesz już opuścić las i udać się na piknik, kliknij na otwarte drzwi.
No dobra, lecimy.
Spójrz, Lilu, to nasz czarodziejski obrazek. Latarnie ze świetlikami i małe łabędzie.
O.
Jest jeszcze wspanialej niż to sobie wyobrażałam, ale przecież miał być piknik w blasku księżyca.
No.
Hmm, spróbujmy najpierw przywrócić tu trochę magii.
Gdzie te latarnie?
Użyj swoich różdżek do zaczarowania pięciu różnych okolic. Możesz nawet kliknąć na Odettę, aby ubrać ją w piękną sukienkę na piknik. No i nie zapomnij o Lili, ona też chce wyglądać wyjątkowo tego wieczoru.
O, jakie ładne stroje. O, w dupę. E, wszystko próbowałem? Dobra. O, stroje pierwsza klasa. Te dajemy, bo najbardziej różowe.
Aha. Tylko nie widzę jak zwykle tych latarni. O, księżyc nagle się pojawił. Aha. Co, że ja mam to niby taki... Że ja mam to niby taki miszmasz zrobić, tak? A nie. Hmm. Jest jakaś bardziej...
O, okolica wygląda po prostu cudownie, Lilu.
Uuu.
Tak, zdecydowanie mi się podoba.
Ponieważ udało ci się sprowadzić magię z powrotem do całego lasu, przyjmij tę dodatkową specjalną różdżkę, która zamienia dzień w noc.
O.
Teraz możesz rozpocząć swój wymarzony piknik w blasku księżyca. Użyj różdżki w dowolnym miejscu na ekranie, aby rozpocząć piknik.
O. O, w cholerę.
Och, Lilu, jak pięknie. Ale najlepsze w całym dniu było to, że spędziłam go z tobą.
Hmm.
Możesz cały czas korzystać ze swoich różdżek, rzucając czary na obszar wokół pikniku lub nacisnąć na listek, by zakończyć swoją przygodę.
O. Mhm, ta, no. No przygoda była... No nieziemska po prostu. Tam jest ten obrazek piękny, tak. Ah, nie wiem w sumie co to za piknik w środku nocy, ale nawet można to wydrukować. No okej, dobra, to... <laughs> Ta. No gra jest wyjątkowa, te żółwie też. Łabędzie też. Mhm, tylko trzy przypłynęły, ale no mniejsza. No nic. Dziękuję za oglądanie. Gra była pasjonująca. Mam nadzieję, że się podobało. I na razie i do zobaczenia.
Możesz cały czas korzystać ze swoich różdżek, rzucając czary na obszar wokół pikniku lub nacisnąć na listek, by zakończyć swoją przygodę.
Wiedziałaś, kiedy mi przerwać, Barbie, co nie? No nic. E, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Być może z Barbie jakiejś innej, a być może z czegoś innego. Na razie, cześć.